Siemka, tu Minecraft dwa. Dziś zaczynam przechodzić grę Władcy Móch Śnieżna Rozwałka. No to startujemy. E, tutaj sobie każdy może zatrzymać filmik, żeby to przeczytać, ale ja za bardzo nie chcę tego czytać.
Chłopacy!
O, tutaj to samo.
Chłopacy!
Dobra. Wybierz postać. Czesio. A tam słaby weźmiemy. Ja tam za bardzo nie umiem w to grać. Trening. I plus osiem. To będzie dziesięć odcinków z tego, co widzę. Dobra. Chyba że któryś jeszcze będzie na dwie części, bo też mi się tak zda- może zdarzyć, wiecie. I startujemy. Dobra. Chodzę Czesiulkiem moim. Może spadaj. Strasznie da rady. Ukradnij śnieg. Bądź ziom. Okej. Okay. Śnieg się tak załadowuje. Ziom. Na ziemię. Na ziemię, zajkosy. Wyślizgu. Kredyty, pistolet, śnieg, ciepło. pięćdziesiąt punktów jakiś tam. Okej, załatwiony. O, już sto siedemdziesiąt punktów widzę. A już koniec odcinka. Dobra. No to ja już się będę żegnał. No, właśnie ukończyliśmy trening. No to się widzimy w kolejnym odcinku. Cześć.